Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak wyświetlić hasło do wifi na swoim telefonie. Przy okazji z komentarzy spod tego filmu wybiorę jednego subskrybenta, który zgarnie losową gierkę na Steama powyżej piętnastu złotych. Tak więc napisz dowolny komentarz ze słowem wifi i bierz udział w losowanku, oczywiście dla subskrybentów. No ale dobra, moi drodzy, co musimy w takim razie zrobić, jeśli chcemy zobaczyć, a właściwie sprawdzić, jakie mamy wpisane hasło do wifi na swoim telefonie? Początkowo musimy wejść w ustawienia telefonu, tak więc klikamy ustawienia. Następnie w zależności od telefonu wchodzimy do sieci zwykłe i bezprzewodowe, następnie wifi. Albo po prostu tak jak u mnie, po prostu klikamy od razu wifi. No i tutaj mamy dostępną naszą sieć. Klikamy więc na wifi. W momencie, kiedy wyświetli nam się specjalny kod Q R, musimy zrobić screena. Jeśli nie wiesz, jak zrobić screeny na swoim telefonie, to w prawym górnym rogu ekranu wyświetli Ci się właśnie przekierowanie na taki poradnik, który zrobiliśmy. Gdy już zrobisz screena kodu Q R, wchodzimy do sklepu Play. Następnie szukamy aplikacji Q R Scanner. Z wszystkich propozycji właściwie każda rozwiąże nasz problem. Ja użyję w tym przypadku czytnika kodów Q R. Gdy już pobierzemy czytnik kodów Q R, a aplikacja nam się już poprawnie otworzy i uruchomi, klikamy ikonę zdjęcia w prawym górnym rogu ekranu. Następnie musimy zezwolić aplikacji na korzystanie z naszej galerii. Gdy już wejdziemy do galerii, wybieramy zrzut ekranu z naszym kodem Q R, który wcześniej zrobiliśmy. I gdy już potwierdzimy zdjęcie, program Q R Scanner odczyta nam zawarte i ukryte w tym kodzie hasło. Jak widać, udało nam się bez problemu właśnie tego dokonać. Jeśli film był dla Ciebie przydatny, zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem i weź udział w konkursie. Jeśli natomiast chciałbyś mnie wesprzeć, to prowadzę mój drugi kanał, troszkę większy, także zapraszam Ciebie również tam. Miłego dnia, cześć!